Dziarma zaczęła dziwne decyzje w swoim życiu podejmować. Z całym szacunkiem do Dziarmy. Że Dziarma się zesmaciła, no niestety. Na początku nagrała z Fausti.
Party i zabierz koleżanki, tylko chodź na party, na, na.
Niestety. A teraz nagrała z Julią Wieniawą. Mhm. Tańcz jak ci zagram. Julia Wieniawa. To pewnie Jeremi robił. Czy nie? No wiadomo. Jeremi. No wiadomo. Nawet mnie to nie dziwi. To może jednak będzie dobre.
Skacz, dla mnie skacz, tu odliczam ja. Skacz na dwa, raz, dwa, tańcz. Dla mnie tańcz, tu odliczam ja. Do rana tańcz, jak ci zagram, jak ci zagram, jak ci zagram, ej. Bez zdjęć, dzisiaj chcę udawać, że tu nie ma mnie, mnie, mnie.
No to nie.
Zejdź, z drogi mi zejdź, możesz tylko patrzeć, jak tańczy mój cień.
No czekajcie, dajcie do Dziarmy.
Ciało wibruje, pulsuje mi krew, płynie po skórze, nie po...
Dobra, daj mi Dziarmę.
Dzisiaj szkoda tańcz. Dzisiaj szkoda słów. Na materacu ci pokażę nasz kolejny ruch. Nie mów już do mnie, czytaj z ust. Dotykiem masz wyjaśnić każde z twoich głupstw. O nie, o nie. Sąsiedzi pukają nam w kaloryfer, zasłaniasz.
Co tu się dzieje? Czemu, stary? Czemu? No, Julia Wieniawa domyślam się, czemu tak robi, bo ona szuka po prostu yy, no takich swoich, swojego klimatu. Mam wrażenie, że ona się ostatnio troszeczkę pogubiła. Ale dlaczego Dziarma? Stary, Dziarma z Kejka, z banger nuty absolutnej. O!
I rozumiemy się dokładnie już samym gestem, a poznaliśmy się przypadkiem, tato ma szczęście. Znowu dyszę, ciężko przełykam ślinę. Proszę, złap mnie za szyję, powiedz, jak mam na imię. Mam brudne myśli, umiem sporo przewidzieć. Działasz na
W coś takiego weszło? Nie rozumiem. No może po prostu zasięgi, nie? Kurna, ciężka sprawa.